Do neta właśnie wyciekły kolejne nowości z sezonu czwartego i poznaliśmy kolejny item, jaki pojawi się na wyspie. Już dzisiaj o piętnastej do gry trafi mini aktualizacja, z gry znika dzisiaj event lata z nagrodami, pojawiły się informacje o evencie sezonu czwartego i mamy szczegóły eventu rakiety w O G trybie, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi. No i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. Dobrze widzowie, na samym początku tego filmu zaczniemy sobie od kilku ciekawych nowości, jakie pojawią się w Fortnite w przeciągu kilku następnych dni, ponieważ w tym tygodniu teraz twórcy gry przygotowali dla nas kilka naprawdę bardzo ciekawych nowości. A więc tak, w pierwszej kolejności dzisiejsza aktualizacja. Jak jeszcze nie wiecie, to dzisiaj o piętnastej do gry trafi mini aktualizacja, która jak zawsze doda nowy tydzień do trybu Blitz i tym razem będzie to tydzień wojowniczych żółwi ninja, który doda nam ich nowości do tego trybu. Dodatkowo wraz z jej wydaniem z gry zniknie jeszcze jedna ważna rzecz, a mianowicie cały event czternaście dni lata, co oznacza jednocześnie, że do dzisiaj godziny piętnastej możecie zagrać powracającymi przedmiotami, możecie wykonywać zadania oraz co ważne zdobyć wszystkie darmowe nagrody. Jednakże już w tym tygodniu teraz będzie czekało na nas jeszcze więcej przekozackich nowości, a kolejna z nich ma zostać wprowadzona już w ten piątek za trzy dni, ponieważ tego dnia do gry również zostanie dodana kolejna mini aktualizacja, która wprowadzi nam już troszeczkę więcej ciekawych rzeczy. Przykładowo to właśnie w ten piątek teraz w grze zostanie udostępniony sekretny skin obecnego karnetu bojowego, czyli Superman, i wszyscy posiadacze karnetu będą mogli sobie go odblokować, a dodatkowo na wyspie będzie czekało kilka bardzo fajnych nowości. Jedną taką jest przykładowo nowa mityczna supermoc od Supermana, której pojedyncze przebitki z działania przelatują wam teraz w tle i będzie to na pewno kozacka supermoc, a żeby to było mało, na wyspie ma pojawić się dla nas całkowicie nowa mini lokacja. Z wycieków, jakie pojawiły się po niedawnej aktualizacji, mogliśmy się dowiedzieć, że lokacja ta będzie prezentowała się tak jak widzicie na tym filmiku tutaj i na zdjęciach w tle i prawdopodobnie to tam znajdziemy Supermana po wprowadzeniu do gry jego mityka oraz oczywiście jego postaci. No i spokojnie, gdy już będzie bliżej do całego tego wydarzenia, na kanale pojawi się kolejny odcinek, w którym zdradzę wam wszystkie najważniejsze nowości i wyczekujcie widzowie, ponieważ nowości z tej okazji może być w grze jeszcze więcej. No dobrze widzowie, skoro znacie już informacje na temat nadchodzących nowości w grze, przejdźmy sobie do kolejnego tematu, jakim jest oczywiście event i nowy sezon czwarty, bo w ich temacie mamy już sporo rzeczy i przykładowo mamy kolejne wycieki fabularne dotyczące bohaterów, jak i kolejne nowości na wyspie nowego sezonu czwartego. Tym razem zaczniemy sobie od tematu nowego sezonu, ponieważ jest to kontynuacja niedawnego filmu, w którym przedstawiłem wam już pierwsze nowości na wyspie kolejnego sezonu czwartego, lecz właśnie w ostatnich dniach pojawiły się nowe informacje w jej temacie.
Wszystko to pojawiło się na profilu leakera Wenza na Twitterze, który w ostatnich dniach napisał nam, że Epic Games pracuje nad nową mechaniką armora na nadchodzący kolejny sezon czwarty, a dalej pojawiają się szczegóły co do tej funkcji nowej w grze. Dowiadujemy się tam, że ma być to przedmiot, który będzie zapewniał nam jakąś dodatkową tarczę lub jakieś umiejętności, które będą nas po prostu mocniej chroniły, tego nie wiemy i co ciekawe, podobny przedmiot do tego tutaj był już kiedyś dostępny w Fortnite. No i to właśnie ten leaker tutaj porównuje ten przedmiot do tej tarczy, która była dostępna w rozdziale czwartym sezonu pierwszego i macie ją widoczną w tle i prawdopodobnie będzie to po prostu coś, co po użyciu lub po zebraniu będzie nas mocniej chroniło w trakcie zwykłej rozgrywki. No i tamten nie bez powodu zostanie wprowadzony do gry w trakcie trwania nowego sezonu czwartego, a wszystko dlatego, że jak wiecie, mamy otrzymać sezon o tematyce inwazji robali bądź kosmitów, a skoro będzie to inwazja, to na pewno przedmiot jako tarcza pomoże nam zmagać się z rzeczami, które będą tam na nas czekały. Ja sam osobiście stawiam, że albo dostaniemy właśnie taki przedmiot jako tarcza, który po rozłożeniu będzie nas chronił, albo w ostateczności będzie to przykładowo nowy dar, bo na wyspie mamy jeszcze dary, które działają właśnie w bardzo podobny sposób. W temacie samego nowego sezonu pamiętajcie, że obecnie nie mamy za dużo informacji, głównie z tego powodu, że twórcy gry są obecnie na wakacjach, ale spokojnie wracają oni już w tym tygodniu, teraz właśnie jedenastego, więc od przyszłego tygodnia będziemy zasypywani pełnymi nowościami na nowy już sezon. Jednakże spokojnie widzowie, przy temacie nowego sezonu czwartego pozostańmy sobie jeszcze na chwilkę, ponieważ poza tą nowością, którą wam pokazałem, mam dla was jeszcze informacje na temat fabuły i eventu, które teoretycznie odbędą się w tym sezonie, ale będą miały ważne znaczenie w temacie kolejnego sezonu czwartego. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to już niebawem Akademia Superbohaterów wraz z samymi bohaterami upadnie i nie bez powodu wspominam wam o tym już dzisiaj, ponieważ wszystko to ma wydarzyć się już w tą niedzielę teraz o godzinie piętnastej wraz z nowymi zadaniami fabularnymi w grze. Gdy zadania te pojawią się już w grze, dowiemy się w końcu, co wydarzy się z superbohaterami, kto ich zlikwidował, chociaż wiemy, że i tak czy siak zrobił to Daigo i oczywiście dodatkowo to właśnie dzięki tym zadaniom dowiemy się, co będzie działo się dalej w temacie eventu i fabuły. Z samego opisu zadań w grze możemy wywnioskować, że my gracze będziemy starać się, że tak to powiem, odbudować akademię, ponieważ jest tam wzmianka, że pora pozbierać kawałki, więc prawdopodobnie będziemy starać się odbudować akademię i przygotować bohaterów na końcową walkę z Daigo. No i tutaj widzowie, chciałbym podkreślić jeszcze jedną naprawdę bardzo ważną rzecz, a mianowicie tego dnia w grze nie odbędzie się event na żywo, ponieważ wszystko to będzie miało miejsce równo z zadaniami, więc dopiero po wykonaniu zadań dowiecie się, co się stało, ale nic nie wydarzy się w grze na żywo. Taki typowy event sezonu czwartego powinien zostać uruchomiony dopiero na samym końcu tego sezonu super, tym bardziej, że z niedawnego wycieku dowiedzieliśmy się, że Daigo upadnie, co oznacza, że musi on zostać w jakiś sposób pokonany w obecnie trwającym sezonie. Tak więc mówiąc w skrócie, najważniejsza dla nas będzie to nadchodząca aktualizacja, która zostanie wprowadzona do Fortnite'a piętnastego Lipca, ponieważ to właśnie ona zdradzi nam wszystkie najważniejsze informacje na temat eventu i pojawią się tam kolejne pliki eventu, wycieki na nowy sezon i wiele innych bardzo ciekawych rzeczy. Swoją drogą, jeżeli nie oglądaliście jeszcze mojego filmu na temat nadchodzącej aktualizacji i całego eventu i tych wszystkich zmian w temacie eventu, które w niej będą, to zachęcam was zobaczyć dokładnie ten odcinek, który widzicie tutaj, ponieważ tam znajdują się wszystkie ważne szczegóły. No i spokojnie widzowie, bo to nadal nie koniec informacji fabularnych, jakie mam dla was w dzisiejszym odcinku, ponieważ poza informacjami na temat nowego sezonu i poza informacjami na temat fabuły obecnie trwającego sezonu, mam informacje na temat eventu w O G trybie, ponieważ wiem, o której godzinie odbędzie się on w grze. Ci, którzy jeszcze nie pamiętają, to w Fortnite jeszcze w tym miesiącu teraz, dwudziestego szóstego lipca, w trybie O G odbędzie się powtórkowy event rakiety, ten, którego od pewnego czasu przelatuje dla was w tle i sam event będzie dokładnie taki sam jak wtedy, gdy odbył się on pierwszy raz. Co do godziny, w której startuje event, to tak, będzie on miał miejsce dwudziestego szóstego lipca w sobotę o godzinie dwudziestej zero zero i jest to godzina na obecny moment, co może podpowiadać nam, że może ona zostać zmieniona, ale na dzień dzisiejszy event w O G trybie wystartuje tego dnia o godzinie dwudziestej. Pamiętajcie wszyscy, co jest naprawdę bardzo ważne, aby zalogować się do Fortnite'a troszeczkę wcześniej, ponieważ przeważnie przy takich eventach mogą pojawić się jakieś kolejki i inne rzeczy i proponuję zalogować się około osiemnastej, najpóźniej dziewiętnastej lub dziewiętnastej trzydzieści, ponieważ potem mogą być problemy z serwerami, a event naprawdę warto obejrzeć. Tak więc widzowie, jeżeli na niego nie zdążycie, to niestety nie będziecie już mieli możliwości jego zobaczenia, a naprawdę warto, tym bardziej, że będzie się on odbywał tak naprawdę drugi raz, więc tym bardziej wątpię w to, że twórcy gry zrobią go jeszcze kiedyś trzeci raz, więc naprawdę warto poświęcić tą chwilkę, żeby zobaczyć sobie ten event. W jego przypadku, tak samo jak w przypadku poprzednich informacji, spodziewajcie się, że jeżeli w necie pojawią się jakieś kolejne informacje, to od razu was o tym poinformuję, tak więc spokojnie i tak samo najwięcej nowości raczej na pewno trafi po tej nadchodzącej aktualizacji piętnastego lipca i ja sam nie mogę się już jej doczekać. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie nowych aktualizacji, nowości, sezonu czwartego i eventu, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon czwarty, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!